Witamy Was w ponownym odcinku. Teraz może skupmy się na tym, że nie samą budową człowiek żyje, a że my ostatnio żyjemy tylko budową. Dlatego już jesteśmy prawie, można powiedzieć, że na finiszu, jeśli już na pewno daleko za połową i możemy skupić się w końcu na tym, żeby zacząć dekorować nasz dom. Więc w wolnej chwili razem z Jubim żeśmy zaczęli już zastanawiać się nad tym, jakie oświetlenie wybrać w naszym domu. I w pewnym momencie już po prostu żeśmy pozbierali wszystko razem do kupy, usiedliśmy wygodnie przed komputerem, bo nie mamy czasu chodzić po sklepach i zamówiliśmy sobie lampy do naszego domu. Z tym zamawianiem przez internet jest o tyle dobrze, że nie wychodząc z domu, w zasadzie w jeden wieczór, pijąc sobie smacznie kawkę, mogliśmy po prostu sobie zamówić większość oświetlenia i w zasadzie na drugi dzień już było u nas w domu. No może na trzeci dzień. Ale nie trzeba było się ruszać, a paczkomat mamy pod nosem, także można powiedzieć, że przyjechały praktycznie pod nasze drzwi. Jak wiecie, wiele rzeczy do naszego domu żeśmy kupili przez internet, głównie z Allegro, także jak mogło być tym razem? Tak samo. <laughs> Oświetlenie też żeśmy zamówili sobie na Allegro. Uważam, że to jest bardzo dobre i wygodne rozwiązanie, bo wszystko mieliśmy w jednym miejscu, wrzuciliśmy sobie po prostu wszystko do koszyka, jednym przelewem kliknęliśmy i zamówiliśmy wszystko do jednego miejsca. Także było to naprawdę wygodne, a na samym początku roku jeszcze żeśmy sobie zdecydowali, że kupujemy pakiet Smart Allegro, czyli tu są te dostawy darmowe powyżej 40 zł przy kupowaniu produktów u sprzedawców, którzy mają to oznaczenie Smart. I powiem Wam, że zwróciło nam się to już po 2 dniach. <laughs> Także
No, dostaliśmy ostatnio statystyki z Allegro i okazuje się, że już w ciągu tego pół roku zaoszczędziliśmy 300 zł na samych przesyłkach. Także naprawdę się opłaca, jak ktoś kupuje dużo właśnie na budowę albo do wykończenia wnętrz, naprawdę polecamy tą opcję. My myśleliśmy na początku, że nie, że nam się nie przyda, że to na pewno nie będzie dobre dla nas, ale się zwróciło.
chociaż dokładnie, że 40 zł to o Jezus, to trzeba aż 40 zł wydać, żeby dostać tą darmową dostawę, a tu się okazuje, <laughs> że mało rzeczy, jakie są mniejsze za te kwoty, które się po prostu zamawia do domu. Więc powiem Wam szczerze, że z tej opcji jesteśmy bardzo zadowoleni. Więc to wszystko, co tu przyszło, też mieliśmy szybko i za darmową dostawę, tak? Także co my żeśmy tutaj nakupili, kotuś?
Oczka czarne, błyszczące do spiżarni i kotłowni. 3 będą w spiżarni, 3 będą w kotłowni. Powiedz, jak to się montuje. <laughs>
No, czyli najprostsze oświetlenie, jedno z najtańszych, bo takie oczko wychodzi około 10 zł za sztukę. Jeszcze taki bajer, że ma regulowane tutaj ustawienie, ale to większość pewnie ma regulowane. I co? W takim suficie jak my mamy, wycinacie dziurę, przekładacie sobie przez te ucha, zakładacie i oświetlenie jest gotowe. Bardzo mało watów, zresztą teraz praktycznie każde oświetlenie do domu jest energooszczędne, ale to jest na pewno szybkość i wygoda. Nie będzie się brudzić, bo jest zlicowane z sufitem, także takie minimalistyczne rozwiązanie, ale podejrzewam, że w co drugim domu, który teraz powstaje, takie rozwiązania są stosowane. Także takie oczka po 3 sztuki na kotłownię i do naszej spiżarni. Sądzę, że to będzie świat i ludzie i że na pewno ciemno nie będzie.
Tylko dodam jeszcze, że w opisie umieścimy wszystkie linki do tych produktów, bo często pytacie, gdzie co kupiliśmy, więc już żeby było wygodniej, żeby nie każdy pytał w komentarzach, to umieścimy linki, żeby już było na gotowo.
A jak? Tak wam zrobimy. Dobra. Następne tutaj
Taki bajer.
cudactwo, które żeśmy kupili, to jest taka <clears throat> lampa podtynkowa. Przynajmniej tak było w ogłoszeniu. I to jest taka oprawka, którą tak samo montuje się jak takie zwykłe oczko, natomiast zobaczcie, że ona będzie wystająca ze ściany. Natomiast jest na tyle płytka, że nie będzie jakoś tak strasznie się rzucała w oczy, że to taka tuba wystająca. W środku jest tutaj wyłożona złotem, czyli na bogato, nie? I sądzę, że będzie to fajną robiło robotę. Natomiast na razie wzięliśmy tylko dwie sztuki, bo musimy się zastanowić, <clears throat> czy będziemy to montować w małej łazience tylko, czy na przykład umieścimy coś takiego tutaj w naszym przedpokoju i po prostu będzie takie fajne oświetlenie. Zobaczcie, to się <clears throat> ma tutaj gdzieś żarówkę. To montuje się w ten sposób, że żarówkę po prostu tutaj sobie od góry wsadzacie i ta żarówka tutaj jest wciągnięta. Także zaraz jak to zamontujemy, zobaczymy, jaki strumień światła to będzie generować. Czy to będzie bardziej takie światło punktowe, przez to, że jest tutaj to głębiej i będzie tylko centralnie do dołu, i jaki efekt uzyskamy. Także jeśli będzie tutaj naprawdę bardzo fajny efekt robić, to postaramy się zamontować to u nas w przedpokoju. Docelowo kupiliśmy sobie takie dwie sztuki na próbę do małej łazienki, także będziemy sobie takie coś montować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Kolejny produkt to są takie trzy lampki, które zawiesimy tutaj na tej ścianie betonowej, żeby podświetlała i robiła fajniejszy efekt.
Tak, jak widzicie, ściana betonowa, przy której się później upierałem, żeby dodatkowo ją rozświetlić, że będzie fajnie wyglądać, właśnie będzie wyposażona w takie trzy lampki. Jeszcze zobaczymy, w jakiej odległości od ściany na suficie je zamontujemy, ale chcę uzyskać taki efekt, że mniej więcej w 2/3 tej ściany po prostu po włączeniu tych reflektorków ten beton będzie jeszcze fajnie taki podkreślony i będzie to naprawdę robiło fajny klimat. Także takie małe reflektorki, zobaczcie, one są naprawdę niewielkich rozmiarów, także nie będą też się tak rzucać, w kolorze grafitowym, więc też ten kolor jakby tak trochę współgra z tą ścianą, a na pewno nie będą się tak rzucać i mam nadzieję, że wyjdzie nam super efekt. Więc to będziemy montować. I jeszcze jeden bajer, który kupiliśmy, ale w zasadzie mamy trzy takie sztuki. To jest taka wisząca lampa, lampa Aladyna. Jak ją potrzesz, to wylatuje dżin, spełnia życzenia. I to zamontujemy sobie w kuchni tutaj nad naszym oknem dużym. Wiecie, że ono jest duże, bo ma 210 cm. Także trzy takie wiszące lampy umieszczone centralnie nad blatem roboczym i naszym zlewem. Sądzę, że pomogą bardzo szefowej, kiedy będzie zmywała talerze po naszej kolacji.
Na pewno.
<laughs> Więc lampa jest fajna, matowa, czarna, taka można powiedzieć w kształcie gruszki. Ale no, zobaczcie, jak to będzie wisieć. Też światło centralnie do dołu spuszczone. Sądzę, że będzie naprawdę robiła fajny efekt i fajny klimat w domu. Także to są rzeczy, które żeśmy sobie zamówili przez internet i przyszły do nas i zabieramy się za ich montowanie. Ok, zacznijmy sobie od zrobienia światełek w naszej spiżarni. I teraz taki mały poradnik matematyka. Debila. <laughs> Nie, żartuję. Ale żeby wyznaczyć sobie równe trzy jakby odległości tych oczek, to żeby to się nie głowić, to po prostu najlepiej długość tego pomieszczenia podzielić sobie na 4. Czyli 3 oczka, 4 pola. Czyli jak mamy tutaj odległość Znowu.
128? A, 176 chyba.
117. 178. 178. Trzymamy trzy oczka, dzielimy to na 4 i wychodzi po 44. Coś koło tego. I wtedy sobie odmierzamy co 44 i mamy już gotową odległość na te oczka. Natomiast jeśli to jest sufit podwieszany, to musicie sobie wejść na górę albo przynajmniej pamiętać, jak szły wasze profile. Bo może się tak zdarzyć, że po prostu jedna dziura wyjdzie na profilu i u nas właśnie się tak dzieje, ale tutaj jak sobie odmierzymy 44 i środeczek i 88 jest spoko, ale ostatni tutaj otwór wychodzi nam na profilu, czyli my go sobie po prostu damy troszeczkę bliżej i tu ostatni by wychodził na 132, a my sobie go zrobimy na 129.
Dwóch.
Coś takiego. Także on będzie trochę przed profilem, nie będzie tego widać, tak? Jak to najłatwiej sobie zrobić? No to przemierzyć długość, wyznaczyć sobie środek za pomocą zwykłego lasera
Albo poziomicy.
albo poziomicy. Większość laserów ma też taką opcję, że nie będzie Wam stabilizował, tylko możecie go zatrzymać i wtedy w niezależnym położeniu, w jakim on będzie, on Wam po prostu puści linię i go używacie po prostu jako linii, tak? Także zrobiliśmy sobie tutaj znaki, przeciągnęliśmy sobie mazak i teraz, znaczy laser, i teraz wystarczy sobie tylko nasze odległości wyciągnąć, czyli tak jak mówiliśmy, 44, później 88, dobra, i ostatnia odległość to będzie 129, także nanosimy sobie, to by mi się dwie osoby przydały, ale spokojnie dam sobie radę. 129 było mówione, tak?
Tak.
I 129, dobra, i tym szybkim sposobem zobaczcie, że mamy już trzy miejsca, w których będziemy wiercić, także zaraz zobaczycie, jeszcze warto sobie rzucić swoim okiem, czy akurat to będzie optymalne rozmieszczenie, czy sobie tego nie poprzesuwać, ale uważam, że będzie ładnie, nie będą ani za blisko, ani za daleko. Pamiętajcie, że tutaj będą jakieś kółki, także też nie ma sensu, żeby to było maksymalnie pod ścianą. Dobra, to przechodzimy do wiercenia.
No i właśnie taki efekt staraliśmy się uzyskać od samego początku. Mnie właśnie ten efekt zadowala w 100%. Cały czas właśnie dążyłem do takiego efektu, właśnie żeby górna część tej ściany była oświetlona dosyć punktowo, stosunkowo do dołu, żeby to światło się rozpraszało. Ze strony <clears throat> przeciwnej, siedząc od telewizora, światło, które jest bezpośrednio tutaj skierowane na tą ścianę, nie oślepia nas, bo żarówka jest po prostu skierowana na beton i tylko delikatne światło jest odbite od niego i mamy taki właśnie fajny klimat. U nas w domu właściwie główne światła sporadycznie będą się świecić, także nawet nie przywiązujemy tak do nich uwagi, jak do takich właśnie lampek, które będą robiły nam klimat. I ta ściana właśnie będzie w takim stylu. A dokładnie.
W końcu widać też ten beton, jak wygląda. Taki surowy jest i on widać, że każda płytka jest inna. Bez światła nie wyglądało aż tak dobrze jak z tym światłem.
Właśnie, można zauważyć, że teraz światło, które się tutaj po tym jakby spływa, wydobywa tą strukturę tej płytki. Bo tak jak żeśmy tutaj zaczęli to kłaść, wcześniej zauważyliśmy, że każda płytka od siebie jest różna i że one nie są właśnie jednej grubości, bo na przykład ta bardziej wystaje niż ta, jest bardziej wciśnięta. Natomiast nie staraliśmy się tego jakoś tam starać wyrównać, żeby to było idealnie równe. Ten efekt właśnie takiego nierównego szalunku, powiedzmy, bardzo nam się spodobał i tak to zostało. W dniu tego nie widać, kiedy jest takie zwykłe światło, nie jest centralnie skupione tutaj na płytkach, to tego nie widać, natomiast dopiero wtedy wieczorem, jak się zapali światło, to się to wydobywa. Ale to też działa w drugą stronę. Jeśli ktoś by kładł na przykład płytki albo robił jakąś gładź gipsową i nie chciałby <laughs> czegoś takiego widzieć, bo czasami nie wszystko wychodzi równo, to wtedy trzeba unikać właśnie takiego światła punktowego, bo wszystko wyjdzie. Natomiast efekt taki jak widać, jesteśmy super zadowoleni i mam nadzieję, że kolejne nasze ściany, które już niebawem będziemy układać, będą równie tak klimatyczne jak ta.